I jedną z najtrudniejszych rzeczy w Raid Shadow Legends jest ubieranie naszych czempionów, ponieważ mają oni tutaj masę możliwego sprzętu, tego sprzętu jest od cholery, ten sprzęt ma różne statystyki, mamy dodatkowo jeszcze sety i tak na dobrą sprawę gracz, który zaczyna, ma bardzo dużą drogę pod górkę, żeby zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, ale po tym filmie będzie miał ciutkę mniejszą. Wyjaśnię Ci podstawy tego, jak myśleć o ubieraniu swoich bohaterów, jakie itemy im zakładać, jakie statystyki są ważne, skąd wiedzieć, czy skąd się dowiedzieć, jakie statystyki są ważne i o co w tej całej statystycznej grze chodzi. A to wszystko, co Ci powiem, jeżeli to zastosujesz, sprawi, że w każdym miejscu zrobisz progresik o dwa, trzy, cztery, pięć poziomów, w zależności od tego, gdzie jesteś. Gwarantuję Ci, więc warto oglądać. Mam dla Ciebie mega deala, który przyspieszy rozwój Twojego konta i ułatwi Ci granie w raid. Jeżeli dopiero zaczynasz grać w gierkę, albo masz już konto, ale idzie Ci wolniej, niż byś chciał, to mam dla Ciebie konkretny boost, a mianowicie czterech czempionów totalnie za friko, legendarnego Karoto, Tyrella, Ugo oraz Mauzoleum Mage'a. Wystarczy założyć nowe konto z linku w opisie tego filmu i pierwszego czempiona dostajesz zaraz po zalogowaniu się, kolejnego na dwudziestym piątym, czterdziestym piątym i pięćdziesiątym levelu. Ale uwaga, żeby to zadziałało, musisz się wylogować z Plarium Play, usunąć wszystkie konta, które masz tam dodane i dopiero po tym kliknąć w ten link, bo inaczej gra nie potraktuje cię jako nowego gracza i tych czempionów nie dostaniesz. A są oni totalnymi kozakami, którzy ułatwią ci progres praktycznie w każdym trybie. Więc nie czekaj i klikaj link w opisie, a teraz lecimy z dalszą częścią. Natomiast teraz przejdźmy sobie do Zargali. Jeżeli chodzi o to, jak podchodzimy do mm, ubierania, to jest jedna bardzo istotna rzecz. Przede wszystkim musimy wiedzieć, co nasz czempion robi, jakie statystyki są dla niego ważne. I tutaj mam na uwadze dwie podstawowe rzeczy. Pierwszą z nich jest accuracy, które jest istotne dla ponad dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent czempionów. Dlaczego? Ponieważ od accuracy zależy, czy debuffy, jakie ma nasza postać, zostaną nałożone na przeciwników. Jeżeli popatrzymy sobie na umiejętności, to tutaj bardzo łatwo możemy zobaczyć, że mm, ta umiejętność nakłada coś takiego jak Decrease Def. Co to robi? Oczywiście zmniejsza defensywę przeciwników. Tutaj mamy kolejną taką umiejętność, jest to Weaken, która sprawia, że przeciwnik otrzymuje o wiele więcej obrażeń, to dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń. Jeżeli nie wiemy, co jaka umiejętność robi, tutaj możemy sobie kliknąć na to i zjeżdżamy sobie w dół i tu mamy Weaken. Zwiększ damage otrzymywany przez wskazanego czempiona o piętnaście albo dwadzieścia pięć procent. Czyli jak nałożymy sobie to na przeciwnego czempiona, czy tam jakiegoś bossa, czy coś w tym stylu, to ta jednostka będzie zbierała dwadzieścia pięć procent damage'u ze wszystkich źródeł. Więc jest istotne, żeby to nałożyć. Tak samo jak istotne jest, żeby to nałożyć, bo to zmniejsza defensywę przeciwnika, a to sprawia, że przeciwnik również dostaje więcej obrażeń. Więc chcemy, żeby te debuffy trafiły na przeciwników, a żeby to się wydarzyło, nasza postać musi mieć accuracy. I ponad dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent postaci w tej grze potrzebuje accuracy do nakładania debuffów. Więc jest to statystyka, która jest numer jeden, is- no, n- numerem jeden, jeżeli chodzi o ważność w statystykach. Tutaj pojawia się jeszcze pytanie, ile tej statystyki powinniśmy mieć. Jest to dosyć proste. Jak mamy na przykład dungeon i mamy sobie tutaj dungeon pod tytułem, niech będzie Spider's Den, i robimy sobie level, dajmy na to dziesiąty, to chcemy mieć dziesięć razy dziesięć. W sensie level, który robimy, razy dziesięć. Na szósty potrzebujemy sześć razy dziesięć, czyli sześćdziesiąt, a na dwudziesty, tam dajmy na to drugi, potrzebujemy dwadzieścia dwa razy dziesięć, czyli dwieście dwadzieścia. W zależności od tego, co progresujemy, tego accuracy chcemy mieć więcej. To jest statystyka numer jeden, którą potrzebujemy na Zargali. Kolejną rzeczą, która jest istotna, jest wiedzieć, jakiego typu jest nasz bohater. Bo jeżeli tutaj mamy napisany atak, to nasze umiejętności, czy umiejętności tej bohaterki zależą od ataku. Damage based on attack, czyli damage bazowany na umiejętności atak. Tu mamy to samo, tu mamy to samo. Ale jeżeli sobie popatrzymy na jednostkę, która ma na przykład H P, to damage tej jednostki zależy od zdrowia, nie od ataku. Więc danie ataku na tego bohatera nic totalnie temu bohaterowi nie da. On nie korzysta w ogóle z ataku. Na żadnej umiejętności, z tego co pamiętam, atak nie będzie nic dawał. Jeżeli weźmiemy sobie przykładowo defa, e, znaczy bohatera, który ma defensive, to tutaj mamy damage based on def, damage based on def. E, więc te umiejętności bazują, znaczy ich damage bazuje na defensywie, a nie na ataku. Więc nawet jeżeli tego gościa chcemy zrobić jako damage dealera, D P S-a czy cokolwiek, to nie idziemy w atak, idziemy w defensywę. Jest to trochę kontrintuicyjne i niespotykane w innych grach, ale warto się temu przypatrzeć, żebyśmy wiedzieli, co robimy. Mając te dwie rzeczy na uwadze, możemy teraz przystąpić do ubierania, ale żeby ubrać naszą postać, musimy wiedzieć, jakie statystyki są dla niej dobre. I nie jestem Ci w stanie przedstawić jakby statystyk dla wszystkich bohaterów, bo tych jest dużo, ale jestem Ci w stanie dać ogólny zarys tego, na co zwracać uwagę i jakie staty są istotne dla jakiej kategorii postaci. Przykładowo debuffer będzie chciał mieć accuracy, żeby nakładać debuffy, będzie chciał mieć speeda, żeby zrobić to jak najszybciej się da i będzie chciał mieć też defensywę albo zdrowie, żeby jak najdłużej przeżyć. Inną kwestią jest nuker, który będzie chciał mieć accuracy, żeby nakładać debuffy, poza tym będzie chciał mieć sto procent kryta, crit damage, a następnie mm, dodatkowy atak, defensywę albo H P w zależności od tego, jakiego rodzaju jest, i prędkość. Chyba że jest Zargalą, która nakłada bardzo istotne debuffy i jest takim połączeniem trochę nukera i debuffera, bo tutaj mamy zmniejszoną defensywę, tutaj mamy zwiększony damage, więc w przypadku Zargali akurat też chcemy tego speeda więcej. Ogólnie rzecz biorąc, ten, mm, ten tekst, który jest na ekranie, znajdziesz w opisie tego filmu, tak samo jak link do rejestracji, gdzie dostaniesz czterech darmowych czempionów, więc mm, można sobie ten tekst skopiować i go gdzieś zapisać. Tam jest sześć różnych kategorii bohaterów, każdy bohater ma jakąś rolę i pod tą rolę mm, będziemy go składali, czy będziemy go układali.
Dobra, to tyle jeżeli chodzi o wstęp. Teraz przejdźmy sobie do bardziej praktycznych zajęć. Na początku nie wybieramy ani broni, ani hełmu, ani tarczy. Dlaczego tego nie robimy? Powód jest bardzo prosty. Każda broń jako podstawę ma atak. Tak jak sobie tutaj widzimy, każda jedna ma atak. Każda, każdy hełm ma natomiast, ma natomiast H P. Każda tarcza ma defa, natomiast nie wszystkie rękawiczki mają statystyki, które chcemy. Tutaj znajdujemy różne. Mamy defensywę, mamy defensywę, mamy H P, H P, defa i tak dalej. Więc chcemy zacząć najpierw od tych przedmiotów, które mają losowe te primary staty i dopiero później przejść do tych podstawowych, bo wtedy łatwiej będzie nam mm, zrobić coś sensownego. I od razu powiem, że na początku sety nie mają aż takiego znaczenia. Oczywiście na starcie przykładowo na K L-a bardzo często jest zalecany set z lifestealem, po to, żeby K L miał lifesteala i mógł tam wszystko kierować, et cetera. Natomiast w innym przypadku, czy w większości przypadków, bonus seta, czy setu nie jest tak istotny jak bonus innych itemów, czy jak statystyki z innych itemów. Dlatego też na starcie nie myślimy o tym, żeby nasze postacie miały pełne sety, tylko żeby miały dobre itemy. I teraz tak, co chcemy mieć na mm, rękawiczkach na Zargali? Bardzo często ludzie wybierają na przykład defa, albo H P, albo przykładowo, co my tu jeszcze możemy mieć? Atak. To jest błąd. Na rękawiczkach chcemy mieć albo crit rate, albo crit damage. Zazwyczaj crit rate chcemy mieć na początku, a crit damage będziemy chcieli mieć później, jak już mamy lepsze itemy. Dlaczego tak? Bo możemy, bo ogólnie celujemy w sto procent, w sto procent crit rate'u na początku. Chcemy mieć sto procent crita. I w momencie, kiedy zaczynamy, te rękawiczki są kluczowym elementem tego. W późniejszym etapie będziemy mogli tego crit rate'a otrzymać z tak zwanych substatów, czyli z tych statystyk tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj czy tutaj. Więc później tego już nie potrzebujemy, ale na starcie rękawiczki powinny mieć crit rate'a, żeby w ogóle do tego dojść. I teraz tak, szukamy sobie takich rękawiczek, wybieramy sobie rękawiczki, wybieramy sobie primary stat, crit rate i mamy no tylko dwie pary. I to co robimy, to nie zakładamy tych rękawiczek od razu. Dlaczego? Bo jak je założymy, to żeby je zdjąć, musimy zapłacić dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia tysięcy to może jeszcze nie jest dużo, ale w przypadku lepszych itemów ta kwota rośnie i nie chcemy tracić bez sensu silvera. Dlatego klikamy sobie Fitting Room i w tym momencie możemy sobie zakładać jakby prób na, itemy na próbę. I tutaj sobie patrzymy na te rękawiczki, co one takiego mają. Zaznaczyliśmy sobie, żeby miały crit rate, więc tylko takie nam pokazuje. Mamy dwie pary. I tutaj mamy crit rate'a, jest spoko, defensywa średnia, res średni, atak może być. Tutaj mamy H P i defa, jest to gorsze. Więc mówiąc krótko, zakładamy po prostu ten przedmiot.
Kolejną rzeczą będą buty. Jeżeli chodzi o buty, to chcemy mieć buty, które mają speeda. To jest jedyny przedmiot, gdzie ten speed może być wyrolowany jako primary stat i takie buty chcemy założyć. I teraz tak, zastanawiamy się, czego potrzebujemy. Na Zargali potrzebujemy zgodnie ze wcześniejszymi, mm, ze wcześniejszą rozpiską accuracy, dodatkowo speed ze względu na to, że nakłada debuffy, crit rate, crit damage, yy, atak procentowy i H P procentowe. I takich statystyk na butach szukamy. Czyli tutaj mamy speed, to jest podstawą, mamy accuracy i atak, to jest coś, co nas interesuje. Tu mamy crit rate, spoko, res, tak średnio. E, H P i def to są rzeczy, które nas raczej mało interesują. Tu mamy crit damage, def i atak. To jest potencjalnie coś interesującego. Tutaj mamy H P oraz crit damage. I teraz tak. Tu jeszcze mamy takie speed, crit rate, res to nie. Tu mamy accuracy i atak. A, a, a accuracy jest potrzebne, więc tu mamy jedną dobrą statystykę plus atak. Tu, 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 tu mamy crit damage, def i atak. No crit damage nie do końca mi tu siedzi. A P. Więc zakładamy sobie te buty. Oczywiście na początku nie mamy wielkiego wyboru, później ten wybór jest o wiele większy. Kolejną rzeczą jest chest. W przypadku chestu chcemy mieć... Mm, jeżeli chodzi o płaski atak tak zwany, czyli atak szesnaście kontra atak procentowy, czyli atak sześć procent, zazwyczaj chcemy mieć procentowy, Dlacze-, dlatego że to daje o wiele więcej, e, niż, niż, niż ten atak podstawowy. Tutaj sobie możemy podejrzeć. szesnaście daje szesnaście, e, sześć procent daje trzydzieści dziewięć, czyli ponad dwa razy więcej. Na początku samym gry możemy pokusić się o te płaskie, bo one mogą dawać więcej, ale im dalej w grze, tym chcemy bardziej procentowe. Więc mm, jeżeli chodzi o Zargale, no to chcemy albo atak procentowy, defa nie chcemy, możemy też chcieć accuracy, bo przykładowo go nie mamy zbyt dużo i możemy chcieć H P procentowe, ale tylko gdybyśmy nie znaleźli niczego tutaj fajnego. Więc sobie popatrzymy, co my tutaj mamy. Mamy atak, H P i crit rate, co jest całkiem spoko, wszystko nam się potencjalnie przyda. Tutaj mamy atak, e, atak i crit rate, co jest o wiele ciekawsze. Tutaj mamy accuracy, czego potrzebujemy, mamy defensywę, czego nie do końca potrzebujemy, mamy zdrowie i mamy atak procentowy i atak procentowy. No mamy dwa ataki, które mogą być całkiem ciekawą rzeczą dla naszej postaci, więc myślę, że możemy się na to skusić. Plus to jest też legendarny przedmiot z sześcioma gwiazdkami, więc on ma podbite statystyki. E, Jeżeli chodzi o to, mm, jakie, jak działają legendy i, i gwiazdki i tak dalej, to na poprzedni film na kanale jest o tym, więc warto go sobie zobaczyć, jeżeli nie wiesz. Tutaj mamy ulepszony atak, może być accuracy, res i def. Atak procentowy, accuracy, atak taki. Chyba jednak ta legenda wygrywa.
Crit rate, H P atak. Crit rate, H P atak. To też nie jest złe, ale myślę, że sobie założymy tą legendę. Głównie dlatego, że no ma o wiele więcej statystyk. I teraz tak, jak nie trudno zauważyć, do tej pory nie skupialiśmy się na setach. Dlaczego nie skupialiśmy się na setach? Ano dlatego, że sety na początku nie są aż tak super istotne. E, więc nie ma co jakoś przesadnie o nich myśleć. Ale widzimy, że mamy tutaj mm, kilka setów potencjalnych do złożenia. Bo mamy tak, Regeneration, który jakiś turbo wyjątkowy nie jest, więc to sobie możemy raczej skipnąć. Ale Precision może być całkiem niezły. No z tym, że z tego co widzę, to Precision nie mam. E, przepraszam, Accuracy, nie Precision. E, który daje Accuracy, ale tutaj ma, nie mamy części. I mamy tutaj też jeszcze Crit Rate, który też teoretycznie możemy sobie złożyć. Więc możemy pomyśleć o tym, żeby dorzucić sobie tutaj jakiegoś crit rate'a. Mm, drugi przedmiot z crit rate'a w sensie. Mam na myśli mm, te, mm, te sloty. I teraz tak, patrzymy sobie. Tutaj zawsze będzie atak. Mamy H P i accuracy. H P nie jest potrzebne, accuracy się przyda. H P i crit rate. Obydwa są potencjalne, ale accuracy jest bardziej istotne. Tutaj mamy accuracy i crit damage plus H P, to jest całkiem spoko. Tu mamy H P, mm, H P, mm, H P i accuracy. Eee, to wygrywa, bo crit damage bardziej nam będzie potrzebny. Tutaj mamy Epika, który ma trzy statystyki. Crit rate, H P i def. Eee, crit damage, crit rate i H P. No to ta tarcza jest całkiem niezła. Tutaj mamy e, crit rate, crit damage. Może zawiesiłem się, przepraszam. I defa, to jest całkiem spoko. Tu jest def, crit rate, H P. Dobra, chcemy tą tarczę. Zakładamy sobie tarczę. I teraz włączył nam się bonusik setowy. Musimy to oczywiście ubrać, więc jeszcze tego nie mamy. No i w tym momencie potrzebujemy jeszcze sobie wybrać dwie rzeczy. Brońkę i czapajkę. I teraz tak, żeby to zrobić, wybieramy sobie na przykład czapę. Tutaj priority stat, wybieramy sobie to, co chcemy. Czyli możemy mieć accuracy high i co możemy jeszcze tam chcieć? Crit rate'a prawdopodobnie. Dajmy sobie medium. I klikamy sobie mm, hide set filters. I wtedy mamy wszystkie nasze itemy po mm, tych statystykach dostosowane. Możemy tutaj popatrzeć, czy da się złożyć jakiś set z tego. Tak na szybko patrząc nie widzę, mm, natomiast trochę presja nagrywania może mnie przytłacza. E, ale patrzymy sobie po czapetce. Mamy tak, atak, accuracy, crit rate. Coś idealnego dla nas. Tutaj mamy accuracy tylko, tutaj mamy podbite już speed, atak, crit rate.
A na accuracy nam zależy. Tutaj mamy crit damage, to jest spoko. H P ujdzie, res jest niepotrzebny i accuracy. Więc tak powiedzmy, że wybierzemy sobie to. E, I dalej ostatnią rzeczą będzie brońka. I tutaj jest podobna historia. Mamy accuracy, mamy mm, crit rate, mamy H P. Wszystko jest spoko. Mamy speeda, mamy atak i mamy crit rate. Brakuje mi tu accuracy. Mamy accuracy i atak. Mamy accuracy, H P, crit damage. Tu mamy accuracy, crit rate. Okej. Speed, atak, crit rate, accuracy. Dobra, weźmiemy sobie to w tym momencie. Zakładamy, no i w tym momencie możemy to zekwipować i zobaczyć, co nam się udało zrobić. Klikamy sobie equip, no i na chwilę obecną, no i na chwilę obecną włączył nam się crit rate dodatkowy. To jest oczywiście spoko. Mamy crit rate na poziomie czterdzieści siedem, mamy crit damage na poziomie pięćdziesiąt cztery, mamy speeda i mamy accuracy na poziomie pięćdziesiąt pięć. Oczywiście to nie wszystko, bo każdy z tych przedmiotów możemy sobie ulepszyć. Przykładowo na ósmy poziom. I w tym momencie to wygląda już troszkę lepiej. Mamy kryta siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem crit damage'u, e, ataku e, tysiąc, jakieś tam zdrówko, def, speeda sto dwadzieścia dwa, accuracy sto sześć. No i możemy jeszcze oczywiście to ulepszyć raz, na przykład na dwunasty poziom. I w tym momencie mamy mm, statystyki osiemdziesiąt siedem, e, atak podobny, speed sto dwadzieścia dziewięć i accuracy sto dwadzieścia dziewięć. Możemy to jeszcze ulepszyć na szesnasty poziom, czego ja chwilowo nie będę robił, ale możemy sobie to też zaenchantować i tutaj możemy sobie wrzucić glyfki na poszczególne rzeczy. Mm, przykładowo dorzucić trochę accuracy. Czy to raz, czy to drugi, czy to trzeci, czy to w końcu za czwartym razem nam siada. Możemy sobie dorzucić H P, e, możemy sobie, już nie będę tego pompował dalej, e, zrobić to samo mm, tutaj, też dorzucić czy to atak, czy to wspomniane już siedemset czterdzieści pięć razy accuracy. Nie będziemy się tutaj starali na dwójkę wbijać, nie ma to sensu i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, o co chodzi, nie będę tego robił w kółko, chociaż może sobie tutaj jeszcze zrobimy atak procentowy przykładowo. Wrzućmy sobie o jeden procent więcej. Wrzućmy sobie defensywę troszkę wyższą. Wrzućmy sobie H P wyższe. Wrzućmy sobie atak wyższy. No i to daje oczywiście dodatkowe statystyki naszej postaci. I w ten sposób możemy ją tam wymaksować, et cetera. No i tutaj pamiętamy o tym, że w pewnym momencie ten crit rate będzie mm, wynosił sto. Jeżeli wynosi sto, to nie warto ładować w niego ponad sto, to niczego tak naprawdę nie daje, więc tutaj jest jakiś limit. I teraz tak, jeszcze kilka podpowiedzi. Pierwszą podpowiedzią jest to, że okej, no niby to wszystko spoko wygląda, tutaj accuracy, tutaj jakieś tam ataki i Jakby luzik, ale ja w sumie tak nie do końca kumam, jak, mm, jak mogę, znaczy jakie te statystyki wybierać. Jeszcze do tego dochodzą przecież sety. No są te sety, ok, na początku może nie są istotne, ale później stają się istotne. Skąd wiedzieć, co jest dobre na daną postać? Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Możemy sobie wejść na stronę, która nazywa się, która nazywa się Hellhades, e, hell hellhades kropka com. Wejść sobie tutaj w wyszukiwareczkę, wpisać sobie przykładowo Zargala, ale przez jedno Z. Kliknąć sobie Enter. Mm, mm, mm. Kliknąć sobie na bohatera. No i tutaj zjeżdżamy sobie na dół i mamy pokazane, proszę Państwa, rekomendowane statystyki, czyli Accuracy, Speed, Crit Rate, Crit Damage, H P i Attack. Mamy rekomendowane sety, czyli Savage, Cruel, Speed, Accuracy, Perception, Crit Damage i tak dalej. I tutaj tak samo pod P V P. Tutaj mamy też, e, jakby masterki, e, które możemy sobie zerknąć i w ten sposób bardzo łatwo możemy sprawdzić, jakie statystyki są dla naszej postaci najważniejsze, a to oczywiście może przełożyć się w to, że będziemy wiedzieli, co robić.